Hej, cześć, siemanko, ja jestem RafiX YT, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Intersection Controller i w kolejnym odcinku z głosem. Tak, mam chwilę, żeby nagrać z głosem, tak więc nagrywam z głosem, no. I dzisiaj sobie tak postanowiłem, że nagram odcinek, jak buduję domki na Plots for Sale, bo była ostatnio duża aktualizacja, jeśli ktoś nie śledzi mojej mapy, to bardzo serdecznie zapraszam. Tak, dodałem ponad 200 plotów, z tego co mi się tam wydaje i według moich obliczeń, chociaż ja tam nie umiem liczyć, więc nie wiem. No i co, dzisiaj sobie zbudujemy taki domek i no i co, przechodzimy chyba do budowania, nie? No, także tak wygląda pierwsze, że tak powiem, zamówienie, bo ja to tak nazywam. Ktoś tutaj chce na plot 178, ja tam już usunąłem napis na mapie. I on chce modern house with a pool and a car. Add some decorations on the roof. I want white colors and the wall. Okej, dziwnie to napisał, ale mniej więcej rozumiem, o co mu chodzi. Mam tam jeszcze jedno zamówienie i jak starczy czasu, to zrobimy sobie też to. Tak się prezentuje kolorystyka tego domu i zaraz spróbujemy go tutaj jakoś poustawiać. Nie wiem, czy z siatką to robić. Chyba tak, bo to tak właśnie to robię. Jakiś tam, powiedzmy, wzorek, nie wiem, czy to mogę tak nazwać. Aha, podwoiły mi się domki. Bo zazwyczaj jakby nie trzymam telefonu w ten sposób, no i a jak teraz nagrywam, to jak się lepiej ogląda, jak tak trzymam telefon, no więc tak będę go trzymać. No ale nie jestem do tego przyzwyczajony, dlatego mogę co jakiś czas popełniać takie błędy właśnie. No i co, powiedzmy, że nie wiem, czy to jest modern house, raczej nie, ale nieważne. Czy on chciał ten samochód? Tak, on chciał samochód, ale nie powiedział co, więc damy coś, nie wiem, losowego. Nie wiem, jakiegoś suwa, może tak. W sumie takie coś może być. Teraz dodamy sobie suwa. Nie napisał, jaką ma tą zajętość ma mieć. Zresztą nikt tego nie pisze, więc damy na 100%. I dajmy powiedzmy SUV 5. A niech będzie. A kolorek, no to nie, taki będzie ok. Bo jak wprowadzili kolory, to ja wolę dodawać te kolory, bo to jakoś lepiej wygląda. Nie, że ciągle się zmieniał ten kolor. No i co? Mamy tutaj jeszcze to, to sobie, nie wiem, zrobimy coś takiego. To tam dodaję, nie wiem w sumie. Okej, dziwne. Nie wiem w sumie, co to ma przedstawiać, ale nieważne. Aha, tylko że. Dobra, chwila. Okej, sytuacja opanowana, tylko teraz muszę to dać w drugą stronę.
Może z siatką? O, proszę bardzo. Jest. Nie wiem w sumie po co, ale jest. Dobra. Ziomeczek nasz tutaj napisał add some decorations. Nie mam pojęcia, jakie dekoracje ci chodziło. Nie wiem, dam tu drzewa. To nie są dekoracje, ale nieważne. Nie, nawalimy drzew i będzie dobrze. Jakichś tam różnych wielkości, też nie za dużych, żeby to nie wyglądało dziwnie. I proszę bardzo, mamy skończony domek. No tylko jeszcze go podpiszemy. To dajcie mi chwilę i ja go podpiszę. No jest. Proszę bardzo, dałem czarny kolor, bo dach jest biały. No i mamy kolejny domek. Teraz zobaczę, co tu, jak wygląda kolejne zamówienie. No dobra, tutaj jest kolejny ziomeczek, który chce, żeby mu przesunąć dom, bo mu się nie podoba czy coś. I on chce, żebym go przeniósł, dodał trampolinę i chce, bo chce go przenieść na większą działkę. Nie wiem, co to znaczy Red Days coś tam. Also jeden slajd on the. No dobra, no to tak się prezentuje kolejne zamówienie, więc będziemy je zaraz robić. Dobra, nasz tutaj kolega chce, żeby przesunąć mu ten domek chyba. Tak, to jest ten. I chce, żeby przesunąć go tutaj. Tu widzę, że się ludzie zaczęli osiedlać. Bardzo mi się to podoba. I no i co, trzeba mu to stąd zabrać, także nie wiem, może timelapse. No tak więc mamy tutaj jakby przeniesiony prawie już ten dom. Jeszcze tylko go trzeba stąd, jeszcze go tylko trzeba tutaj zbudować. Kurde, nie jestem przyzwyczajony do nagrywania takich odcinków z głosem. Dawno tego nie robiłem, więc przepraszam, jak gadam coś bez sensu. Tak jak teraz. No więc co? Może zrobimy mu ten domek trochę większy, bo skoro on tam pisał, to nie wiem, chociaż wszystkie domki wyglądają, dobra. To dajmy tak. A to byśmy, nie wiem, dali coś takiego. Kurde, czasami to nie wiem, jak te budynki robić tak, żeby nie wyglądały na przykład dokładnie tak samo jak budynki, które stoją tuż obok. To jest czasem ciężkie, ale nie wiem, coś takiego. W sumie nie ma tu w okolicy żadnego takiego domku, to w ogóle drzewo mogłoby tak robić.
Tak. Tak może być w sumie. Dajmy mu teraz... A, bo to jest, dobra. Dajmy teraz coś takiego. 4 kratki. Pyk, pyk, pyk. Mamy tak. Teraz to sobie mamy... Chwila. Mamy skopiowane, proszę bardzo. Dodajmy tutaj samochód. Mam na szczęście go wziętego stamtąd. Jeszcze zobaczę tylko, co on tam chciał. No dobra. Najpierw zaczniemy może od basenu, potem zrobimy trampolinę i nawalimy drzew, żeby wyglądało, że jest dużo rzeczy. No dobra. Zrobimy sobie coś takiego. Okej, nie wiem, może to jest sobie taka standardowa. A takie coś to jest za dużo. Spróbujemy to zmniejszyć tak na oko. Kurde. Zapis. Tak to zrobimy. Pyk. Pyk. Dobra, chwila. Dobra, postanowiłem zrobić coś takiego, już nieważne. Jest to tak, dokładnie taki sam praktycznie basen jak wszędzie jest. Dobra. Nieważne. Lepiej się tym nie zajmować. Zróbmy mu tą trampolinę jego. Zróbmy sobie to. Ten, rzucaj cień wyłączymy, bo tu się dziwne rzeczy będą dziać. Nie wiem, czy w sumie taka. Takie coś. Bez siatki, bo to już może dziwnie wyglądać. Teraz sobie damy tak. Tu, pyk. No. Pyk, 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 pyk. O. I teraz tak. W sumie jak ja robię tą trampolinę, to możecie też napisać w komentarzu, czy wolicie takie filmy, czy w ogóle nie wolicie filmów, zamknąć kanał itp. Czy nie wiem. Możecie napisać. Czy wolicie z głosem, czy z muzyczką jakąś tam. Ja wolę w sumie z muzyczką, bo to łatwiej się nagrywa, ale to ja nagrywam jak... No dobra, nieważne. Zaraz mi się włączy taki tryb, że ja będę gadać coś bez sensu, zresztą już mi się włączył. Te znaki to ma być takie, nie wiem, podpora tej trampoliny. Dziwne, ale okej. Ale to źle wygląda, Jezu. Dobra, wiecie?
Zrobię to inaczej. Dobra, postanowiłem to zrobić z tekstów, to są literki I. No i co? Zmieniłem kolor tej trampoliny, żeby nie była brązowa, tylko czarna. No i teraz możemy zrobić to, co najbardziej lubię, czyli dodać drzewa. Żeby wyglądało, że jest coś tam zrobione. Nieważne. Zresztą jak chcecie budynek na tej mapie, to możecie napisać. Zapraszam bardzo, Plots for sale, wyskoczę na pierwszym miejscu. Hehe. No i tak wygląda domek nasz przeniesiony. Jeszcze tylko nick mu tutaj wkleimy, ale chyba nie. Muszę go jeszcze raz przepisać. No to chwila. No więc tak się prezentuje nasz kolejny domek. Dobra, nie wiem ile ten film będzie trwał po zmontowaniu tego wszystkiego, ale zrobimy sobie jeszcze jeden budynek. Apartament plot 3. Tutaj chcę jakiś Draconite Dragon 1023. No. Tak więc zajmiemy się tym i to będzie ostatni plot, jaki wybudujemy w tym odcinku. No dobra, tutaj mam już jeden taki budyneczek, który wyszedł moim zdaniem całkiem spoko. Tak więc sobie go skopiujemy i będę na jego podstawie, że tak powiem, to budować. Aha, to jest ta moja ścieżka. Dobra, nieważne. I tu jest, powiedzmy, taka będzie historyjka, że ten sam jakby architekt czy coś tam wybudował po prostu, zrobił plany i to wyszło powiedzmy mniej więcej tak samo, bla bla bla, nieważne, już nie będę się tak, nie będę wymyślać, bo mi to nie wychodzi. No więc co, tutaj sobie teraz zrobimy coś takiego. To jest trochę za blisko siebie. Tak mam wrażenie, że tutaj normy budownictwa, nie wiem czy są, nie wiem jak to tam wygląda, ale raczej coś takiego to byłoby trochę za blisko. Ale kto by się tym przejmował. W sumie. Dobra, teraz zrobimy tak, teraz zrobimy tak. I tutaj, kurczę. Trzeba byłoby tak zrobić, cofnąć. Trochę, nie wiem, wyciągnąć i tutaj byśmy dorobili dach, taki sztuczny. Proszę bardzo. Nie wiem, czy jak to obniżę, a to będzie miało inną. Rzucajcie. Nie, to ma inną. Dobra, to weźmiemy tak i spróbujemy z tego zrobić jakoś dach, żeby to wyglądało, że się łączy, prawda?
Nie wiem, czy to już mówiłem w tym odcinku, ale jak ja tak buduję, to ty masz idealną okazję, żeby kliknąć w przycisk subskrypcji i kurde dzwoneczek, bo lecimy po 100 subskrypcji i już brakuje nam naprawdę, mam wrażenie, że niewiele. Chociaż pewnie będę to zbierał przez najbliższe 3 lata, nieważne. Tak więc będzie się prezentował budynek, że tak powiem, bryła. I zaraz coś z nią tutaj zrobię, żeby były jakieś okna czy coś. Tak więc widzimy się za chwilę. Proszę bardzo, zrobiłem, nie wiem, budynek i trawę na nim. Tak więc, bo to są takie, wiecie, ekologiczne, nie? Centrum miasta to tam trawa na budynkach rośnie, drzewa itp. Więc dodamy sobie, nie wiem, coś takiego. W sumie nie mam pojęcia, co to ma przedstawiać, ale wygląda spoko. Nawet według mnie. No więc proszę bardzo, mamy to i teraz dodamy tu jakieś drzewka. Proszę bardzo, nie za duże, bo to będzie wyglądać słabo. Możemy dodać coś takiego, proszę bardzo. Tu widzę, że oj. O, proszę bardzo, mam też coś takiego, to sobie to skopiujemy. Tylko tutaj na przykład dodamy dwa, żeby nie wyglądało dokładnie tak samo. Proszę bardzo. Będziemy mieli drugie. Tu są jakby takie, nie wiem, wentylacje czy coś takiego. Oj, bo tu mam budynek cały czas. Nagrywa się w ogóle? Tak. Jako bo miałem kiedyś taką sytuację, że już zrobiłem praktycznie cały odcinek, nie? I tu się okazuje, że to się tak naprawdę nagrało 3 minuty. A reszty nie. No, tutaj mamy jeszcze jakieś tam panele słoneczne, ale to w sumie nie wiem, czy to robić. W sumie bym zrobił. 3 to weźmiemy sobie to jeszcze raz skopiujemy. Proszę bardzo, dwa z tej strony, bardzo dobre, tuż za drzewem. Polecam Magda Gejzer. Dokładnie. Na pewno dużo słońca wyłapią. No dobra, dajmy sobie tu. Tu jakoś tak, no na odwal się w zasadzie. To chyba nikt nie będzie się temu zwracał tak bardzo uwagi. To ma wyglądać dobrze z daleka. Chociaż i tak nie wygląda dobrze, ale nieważne.
Kurde, trochę długo dobra. Dobra, zrobiłem. Tutaj jeszcze coś takiego. Ja trochę się śpieszę, bo tak z tego, co mi się wydaje, to ja mam zaraz lekcję online, a ja tu sobie odcinek nagrywam wspaniale. Profesjonalny youtuber. XD. Proszę bardzo. Pyk, pyk. Znowu drzewa, żeby wyglądało, że jest coś tam dodane. Żeby nie było tak łyso. Proszę bardzo, tutaj mamy, nie wiem, podwórko. Nie wiem, czy mogę to tak nazwać. Pyk, tutaj damy jeszcze za tym budynkiem drzewo. No i co? Kurde. I chyba to wszystko. A nie, jeszcze okna bym zapomniał, bo bez okien takie budynki wyglądają całkiem słabo. Tak więc polecam je dodawać, bo to wygląda wtedy znacznie lepiej. Ile to ja mam? 5, czyli jest teoretycznie 5 pięter, no nie wiem. Tu mi wyszło też 5, no to dobra. Mamy apartamenty, kurde, jakieś tam luksusowe, nie? Oj. Tu też 5. 2, 3, 4 i 5, proszę bardzo. Oj. Tylko to mi się tak zmniejszy. Nie denerwuj się, to tylko gra. No dobra. Chyba zaraz skończymy nasz odcinek. Tylko tutaj jeszcze drzwi dodamy. Albo to już sam sobie dodam w ogóle wszystko i widzimy się na samym końcu. Tak więc tak wygląda pierwszy, znaczy w sumie trzeci, nieważne. Tutaj będzie gdzieś kolejny. O, proszę bardzo. I kolejny, i jeszcze ten jeden to był, kurczę, blaszka, nie wiem w sumie sam gdzie, ale nieważne. Odcinek miał trwać 10 minut, pewnie trwa z 19, tak więc przepraszam, jeśli ktoś to obejrzał, to jest hardcorem. No i dziękuję wam wszystkim za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć. A tu jest ten domek jak coś.